Akurat brawa dla pana.
Tu się zgadza. Tu też w porządku. No proszę, a u kaczek znów pełno błota. Będę musiał wypisać mandat, a pani Perliczka jak zwykle zapomniała umyć mis miseczkę. O rety, omal się nie zagapiłem, a ja jeszcze nie a słońce wschodzi, a ja jeszcze nie zapiałem. Kukuryku, kukuryku.
Mógłbyś choć raz pospać dłużej, ledwo się przyłożę do grzędy, a ty już zaczynasz swoje ryki.
Tylko nie ryki, tylko nie ryki. Trzeba było iść spać z kurami, a nie plotkować przez całą noc. To byś teraz była wyspana. No wstawaj, prędko.
Gul, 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 gul. Nie za wcześnie, kochany, na te wrzaski, że też niektórzy są tak źle wychowani.
Gul, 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 przesadzasz, panie kogucie, z tą punktualnością.
Ko, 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 o, bardzo przepraszam. Mój on zna swoje obowiązki i nikt nie będzie na niego gulgotać. I po co tak się denerwować? Chodźmy, kochanie. Gę, gę, gę. Czy dobrze słyszałam? Już wstajemy? Gęgusiu, Gęgusiu, prędziutko do wody!